Kochanie, smakuje Ci ten pasztet?
Kochanie, a czy ty musisz zawsze dążyć do awantury?
Witajcie, kochani. Dziś u nas będzie królował pasztet z cukinii. Pasztet z cukinią, można by powiedzieć, dlatego że jest jeszcze wiele różnych innych składników. To, że jest tak dużo cukinii dzisiaj, może nie konkretnie w naszym ogródku, dlatego że większość tej cukinii dostaliśmy od naszej koleżanki, przyjaciółki Liliany. Natomiast y, cukinia zawsze, czy niemal zawsze, bardzo obficie plonuje i teraz jest ten czas, gdzie trzeba coś z nią zrobić, prawda? Różnego rodzaju przetwory i potrawy. Jeśli chodzi o pasztet z cukinii, to jest to przepis sprawdzony. Pasztet piekłam przez wiele, wiele lat. Przez ostatnie lata, potem, potem ostatnie lata to była przerwa, natomiast teraz znowu w obliczu takiego urodzaju sięgam po ten pasztet. Co będzie nam potrzebne do przygotowania pasztetu? Oczywiście będzie potrzebna cukinia. I tutaj mam cukinię, którą wybrałam. Taka cukinia niemal kilogramowa będzie odpowiednia. Do tego będą nam potrzebne jeszcze pieczarki, marchewki, cebulka, czosnek. To jeżeli chodzi o warzywa. Będzie nam potrzebne to, co scali pasztet, czyli to jest starty żółty ser oraz jajeczka. I jeszcze będzie potrzebna bułka tarta. Niektórzy do pasztetu dodają na przykład kaszę mannę, ale ja wolę dodawać bułkę tartą. Według mnie ten pasztet wtedy jest smaczniejszy. Będą też potrzebne przyprawy i oprócz soli, pieprzu będziemy potrzebować paprykę słodką i można dodać przyprawę typu gyros, czy przyprawa jest taka do kurczaka, chyba ona się nazywa. Natomiast ja dodam oczywiście naszej ulubionej przyprawy tzatziki. Pasztet można piec w foremce podłużnej, w takiej keksówce, natomiast ja zawsze akurat pasztet piekę w mojej ulubionej foremce silikonowej, to jest właśnie taka do babki w zasadzie, ale wtedy ten pasztet wygląda bardzo, bardzo ładnie. Zaczynamy od tego, że cukinię trzeba będzie pozbawić gniazd nasiennych i zetrzeć na tarce. I to jest pierwsza rzecz, którą robimy, dlatego że potem... A, jeszcze olej będzie potrzebny, jeszcze olej. W każdym bądź razie to robimy jako pierwsze, dlatego że startą cukinię posypiemy solą, po to, żeby ona puściła sok. Ten sok potem odciśniemy, a w tym czasie przygotujemy oczywiście razem z mężem pozostałe składniki. I trzeba będzie też na tarce o grubych oczkach, podobnie jak cukinię, zetrzeć marchewkę, zetrzeć pieczarki, a Cebulę i czosnek bardzo drobno posiekać. To zabieramy się do pracy.
A te ogórki też będą potrzebne?
A te ogórki będziemy robić w międzyczasie, dlatego że już czeka zalewa, ogórki, więc jak będzie chwila czasu i na przykład pasztet będzie się piekł, to wtedy ja pokroję ogórki, a ty je bardzo ładnie upchasz w słoikach, a potem zalejemy to zalewą i będziemy pasteryzować. Papryki do pasztetu nie obieramy, dlatego że będzie nam potrzebna właśnie ta skórka do takiego akcentu kolorystycznego. Wydrążamy te gniazda nasienne, najlepiej jest to robić łyżką. I zaraz będę cukinię tarła. Do zeszklonej, ale nie zrumienionej cebulki dodaję czosnek i to chwilkę razem się podsmaży dalej. Nie dodaję czosnku razem z cebulą, dlatego że czosnek mógłby się przypalić i wtedy będzie taki smak goryczki. Dlatego dopiero właśnie do podsmażonej cebuli dodajemy czosnek. Razem dosłownie chwilę smażymy, żeby się te smaki i aromaty połączyły. I następnie do tego dodaję starte pieczarki. I te pieczarki razem z cebulą i z czosnkiem będę tutaj smażyć około dziesięciu minut. Pieczarki są gotowe wtedy, pieczarki z cebulką i z czosnkiem, kiedy większość wody z pieczarek odparowała. O to właśnie chodzi, po to to robimy, bo nie chcemy, żeby nasz pasztet pływał w tych wszystkich wodach. Więc tutaj już wystarczy. Odstawiamy, żeby to przestygło i teraz powracamy do cukinii. I możemy zacząć wyrabiać nasze ciasto, tak zwany pasztet. Do startej marchewki dodajemy odciśniętą cukinię.
Powinna być dosyć dobrze odciśnięta, ale jeśli nie będzie aż tak dobrze, to nic nie szkodzi. Właśnie dlatego mamy bułkę tartą, żeby nam wpiła te soki, które tutaj jeszcze będą mogły się pojawiać. No, jak każdy dobry pasztet, musi być to ciasto dobrze wyrobione. Dobrze, cukinia, marchewka. Do tego dodamy pieczarki z cebulą i z czosnkiem. I teraz to trzeba wymieszać, ponieważ znacząco obniży to temperaturę tych pieczarek. Tutaj roztrzepiamy jajka. Jajka dodam na samym końcu, ale chcę już mieć gotowe. To były jajka od jakiejś małej kurki, bo takie małe.
To jest od naszych kurek.
Od naszych kurek to są... Dzisiaj były dwa jajka, tak? Czy wczoraj?
Wczoraj były dwa.
Wczoraj były dwa. Dobrze, niech sobie to w takim razie czeka. O. I już można zacząć mieszać to tak, jak powinno być, wyrabiane rękoma. Ser i jajka dodajemy na końcu. Teraz dodam bułkę tartą, olej i zaraz przyprawy. Nie będę tego przyprawiać tak jak dla nas, bo zrobiłabym z chili, ale będziemy mieć gości, którzy raczej preferują dania łagodne. Mamę i babcię, więc trzeba to uwzględnić w menu ich smaki. Dobrze. I przyprawy. Sól. Sól była już użyta, ale to za mało do samej cukinii. Pieprz.
Teraz, teraz też chyba za mało jeszcze.
Dobrze. Pieprzu nie za dużo. Mówisz, że za mało było soli, tak?
No na pewno.
Soli musi być porządnie, bo wtedy to podkreśla smak tej potrawy. Dobrze wydobywa smak, o. Papryka słodka. Nasze tzatziki. To może być inna przyprawa, tak jak już też wspominałam.
I za chwilkę ostatnie składniki. Hmm. Przyprawy powodują, że to jest tak aromatyczne. Serek starty i jajka. Piękne, żółciutkie jajeczka. I tak wstępnie to zamieszam łyżką, a potem będę wyrabiać tak, jak to się normalnie robi, czyli rękoma. I wszystko jest już dobrze wymieszane i możemy przekładać do foremki. I tak to wygląda. Teraz foremka ląduje w piekarniku sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza na godzinę. No i co?
Kochani, no czasami coś nie wychodzi i nie wiemy tak do końca dlaczego. Dlatego, że robiliśmy w tej e, silikonowej foremce i robiliśmy w szklanej foremce.
Silikonowej foremce.
W szklanej foremce rewelacyjnie wszystko wygląda, natomiast z tej było ciężko wydobyć e, ten pasztet.
No właśnie, no właśnie, zobaczcie, no tak jakby się przykleił po prostu do foremki silikonowej i zostało tutaj, no niezbyt ładnie to wygląda, ale no myślę, że pomimo tego nieładnego wyglądu, który mi wybaczysz, to po prostu spróbujemy, no tu bez problemu, tu bez problemu ładnie odchodzi.
Znaczy, przyznam się wam szczerze, że zaglądałem pod foremkę i próbowałem to i powiem wam, że smak jest obłędny.
Tak? No spróbuj, bo...
Naprawdę to jest coś wspaniałego. Już całkiem dobrze wygląda.
No teraz tak.
Myślałem, że to będzie całkiem się rozwalało.
Ale tu już, słuchajcie, i do góry nogami, i wytrzepywanie, i w ogóle nie chciało wychodzić.
Ciekawe dlaczego.
No nie wiem, ale powiedz... Mm.
Nie, w ogóle po prostu słuchajcie, <laughs> niesamowite to jest. To jest tak pyszne, że <clears throat> absolutnie w stu procentach polecam wam zrobić to. Od razu mam e, ochotę na ziemniaka. Ziemniaka właśnie, właśnie może z tego można by było zrobić jakieś kotleciki.
E, z tego ciasta?
No.
Na pewno. No bo to jest, to jest dowolne, w jaki sposób to.
No są rewelacyjne. Taki, taki smak, że szok po prostu.
Tak, i ja kiedyś właśnie ten pasztet cukiniowy robiłam bardzo, bardzo często i on jest dobry na ciepło, na zimno. Można potem na przykład pokroić w takie kawałki i obsmażyć jeszcze dodatkowo, żeby odgrzać. Naprawdę jest pyszny.
I ty tego nie pamiętasz, bo my wtedy się słabo znaliśmy, ale kiedy pojechaliśmy na taki wspólny wyjazd laboratorium filozoficznego, gdzieś tam w jakieś góry, to ja właśnie taki pasztet cukiniowy wzięłam ze sobą i on wszystkim smakował, tobie też. Ale tego nie pamiętasz.
Jest naprawdę rewelacyjny. Wiecie, że jak coś mi nie smakuje, to ja mówię to, ale jak coś smakuje, to też mówię, róbcie to. To jest naprawdę coś nieprawdopodobnego, jeśli chodzi o smak tego.
Bardzo Wam serdecznie, kochani, polecamy ten przepis.
Polecamy.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.